Dobry wieczór! Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w świąteczno-noworocznym wydaniu Akcentów Polskich. Dzisiaj w ciągu wspólnie spędzonych kilkunastu minut postaramy się przybliżyć Państwu mijający miesiąc w ujęciu kamery Akcentów Polskich, która umożliwia nam towarzyszenie wszystkim polskim imprezom nie tylko w Dyneburgu, lecz również w innych ogniskach polskości. W naszym pierwszym reportażu udamy się do Jēkabpils na drugie ogólnołotewskie Mikołajki, imprezę, która cieszy się ogromnym powodzeniem i co roku zbiera setki dzieci ze szkół polskich na Łotwie.
W sobotę siódmego grudnia dzieci i młodzież z polonijnych ośrodków edukacyjnych przyjechały do Jēkabpils, aby wziąć udział we wspólnej imprezie mikołajkowej. Swoją obecnością uroczystość zaszczycili mer Jēkabpils Aivars Krabs oraz konsul R P Małgorzata Hejduk-Gromek, którzy na inauguracji tego świątecznego przedsięwzięcia złożyli życzenia bożonarodzeniowe.
Z okazji tych nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałabym wszystkim Państwu, Państwa rodzinom, Państwa bliskim, przyjaciołom, współpracownikom życzyć radości, spokoju, takiego wewnętrznego szczęścia i tego poczucia, że jest dobrze. Wszystkim Państwu życzę wesołych świąt.
Sala Miejskiego Domu Kultury w Jakubowie zapełniła się ponad dwustoosobową reprezentacją uczniów polskich szkół z Dyneburga, Rzeżycy, Rygi oraz Szkółki Języka i Kultury w Jełgawie, którzy wraz z gospodarzami z Jakubowa mieli niepowtarzalną okazję spotkać się i integrować podczas imprezy mikołajkowej o bogatym i różnorodnym programie. Na początku zaprezentował się zespół Kukułeczka, który przedstawił gościom swój dorobek artystyczny w postaci godzinnego koncertu, w finale wyśpiewując wesołą kolędę.
Kukułki zaprezentowały licznie zgromadzonym na sali gościom swoją zespołową tradycję. Jeśli ktoś z uczestników zespołu w dniu występu ma urodziny, dostaje prezenty i odbiera życzenia na scenie. W tym dniu swoje urodzinki obchodził Daniel Traszynin. Kulminacyjnym punktem polonijnego spotkania mikołajkowego było wspólne kolędowanie i zabawa ze świętym Mikołajem.
Inicjatorem dzisiejszego wydarzenia jest Szkółka Niedzielna Jēkabpils. To pani Katarzyna Gracholska-Kriukowska przyszła do mnie w zeszłym roku z pomysłem na zorganizowanie Mikołajek. Wspólnie uzgodniliśmy, że zrobimy ogólnołotewskie spotkanie mikołajkowe, a ponieważ Jēkabpils leży gdzieś po drodze, po środku między Rygą, Dyneburgiem a Rezekne, uznaliśmy, że będzie fair, jeśli wszyscy inni będą mieli mniej więcej taki sam dystans do pokonania, żeby tutaj dotrzeć. Poza tym dzieci ze szkółki pani Katarzyny są tak dynamiczne, tak zaangażowane i tak świetnymi są organizatorami, że pani Katarzyna, opierając się na nich, jest w stanie poprowadzić taką imprezę, oczywiście pod patronatem Związku Polaków na Łotwie. A ambasada ma czystą przyjemność, mogąc te działania sfinansować. W tym roku troszeczkę zmieniliśmy formułę i scenariusz wydarzenia. Zaczęliśmy od, no tradycyjnie od przywitania wszystkich, złożenia życzeń, po czym wystąpiły dla nas kukułki z Dyneburga z wiązanką tańców, które zakończyły piękną, świąteczną, bożonarodzeniową piosenką. Później mieliśmy chwilkę przerwy, żeby można było przygotować scenę, na którą wkroczył święty Mikołaj, który oczywiście miał prezenty dla wszystkich dzieci. Zadawał im trudne pytania, jak to święty Mikołaj kazał śpiewać piosenki, recytować wiersze, ale ponieważ dzieci z naszych szkół są do tego doskonale przygotowane przez naszych nauczycieli, wszyscy sobie świetnie z tym zadaniem poradzili. Także każde dziecko wyszło z prezentem. Następnie zaczął się koncert i e, można powiedzieć dyskoteka z bożonarodzeniowymi, świątecznymi, zimowymi piosenkami w wykonaniu zespołu Bravo Band z Wilna. Piosenki oczywiście wszystkie są po polsku, więc jest to typowo polonijna impreza.
Wracając z tak udanej imprezy do domów, dzieci bez wątpienia przez całą drogę objadały się słodyczami i cukierkami, które dostały od świętego Mikołaja.
W połowie grudnia w świeżo odremontowanej sali Polskiej Szkoły w Daugavpils odbył się koncert-spotkanie organizowany przez dyneburski oddział Z P Ł Promień.
Dyneburski oddział Z P Ł Promień w ubiegłym roku obchodził trzydziestolecie. Wobec tego powstał pomysł zorganizować koncert pamięci aktywnych działaczy oraz założycieli Promienia, którzy już odeszli na tamten świat. Inicjatorem koncertu jest pani Maria Jurkowa, która skrupulatnie zebrała stare archiwalne zdjęcia historyczne, które były wyświetlane na ekranie podczas spotkania. Koncert rozpoczął się wspólną modlitwą. Potem zaśpiewał chór Promień, wykonując utwory świętej pamięci Bernarda Termena, naszego dyneburskiego muzyka i kompozytora. Pan Stanisław Januszkiewicz, nasz miejscowy poeta, zarecytował swój wiersz poświęcony pamięci kompozytora. Tego wieczoru wspominano bardzo wielu działaczy, wśród których była Halina Bakalar-Czumaczenko, pierwsza dyrygentka naszego chóru. Wielką niespodzianką był występ uczennicy świętej pamięci Haliny Bakalar-Czumaczenko. Ulubione utwory swojej nauczycielki wykonała Jelena Barel, pedagog Szkoły Muzycznej w Daugavpils. Jeszcze większą niespodzianką okazał się występ jeszcze jednej uczennicy pani Haliny, gwiazdy łotewskiej opery pani Ilony Bagele. Pani Maria Jurkowa, nie ukrywając zadowolenia po koncercie, udzieliła wywiadu Akcentom Polskim.
Pomysł tego koncertu powstał na zarządzie Promienia, gdzie było powiedziane, że my powinni jakoś uczcić trzydziestolecie naszego istnienia Promienia. I rozpoczęliśmy od osób, które odeszli, żeby uczcić ich pamięć. Jak ja to pracowałam nad tym wszystkim, ja zebrałam informacje, jakie tylko mogłam, zdjęcia. I dużo co było zebrane. Nie wszystko e, przebrzmiało tutaj w koncercie, wiadomo, bo to był bardzo du- duży szereg pracy i, i Ryszard o tym wie, jemu też zdjęcia pokazywałam i dokumenty. Ja myślę, że z biegiem czasu my trosze, troszeczkę rozszerzymy i będziemy robić po, po kilka ludzi takie wieczory pamięci, da? Nie u wszystkich od, od razu, ale chciało się uczcić. My bardzo często mówimy na zarządach o tym, żeby odrodzić tę tradycję spotykania Polaków. I może być może pod jakimś tytułem Czy złączeni w modlitwie, czy ktoś wymyśli lepszy jakiś tytuł. My będziemy opowiadać o promieniakach, żeby o nich nie zapominano.
To było bardzo wzruszające i ciepłe spotkanie podsumowujące trzydziestolecie Promienia. Wszyscy uczestnicy imprezy ze łzami w oczach po koncercie stwierdzili, że pragną kontynuacji takich spotkań.
szóstego grudnia w Polskiej Szkole imienia Hrabiów Platerów w Krasławiu odbyło się przedsięwzięcie drugi przegląd małych form teatralnych.
Przegląd małych form teatralnych w okresie Adwentu oczywiście nawiązał do tematyki bożonarodzeniowej. W przeglądzie wzięły udział zespoły z kilku krasławskich szkół. Szkoły Łotewskiej, Szkoły Warawiksne oraz Szkoły Polskiej imienia hrabiów Platerów. Do występów dzieci przygotowały nauczycielki skierowane do pracy przez ORPEG Joanna Szostak oraz Wiesława Sobiszek. Dyneburg prezentowały dwa zespoły. Grupa teatralna Centrum Kultury Polskiej Uśmiechnięta Tęcza pod kierownictwem Mileny Sawkinej oraz szkolny teatrzyk z Polskiego Gimnazjum z przedstawieniem bożonarodzeniowym przygotowanym przez dzieci wraz z nauczycielką języka polskiego Lidią Łapkowską. Impreza z bożonarodzeniowym akcentem odbyła się z myślą o wsparciu, popularyzacji oraz wzmocnieniu polskiej szkoły w Krasławiu przy wsparciu finansowym Ambasady R P w Rydze.
W następnym reportażu króciutko wpadniemy na ostatnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym posiedzenie Zarządu Głównego Związku Polaków na Łotwie, które odbyło się czternastego grudnia w Rydze w Domu Asocjacji Mniejszości Narodowych Łotwy, siedzibie Z P Ł. Na posiedzenie Zarządu Głównego przybyli przedstawiciele oddziałów z Rezekne, Malty, Jełgawy, Jakubowa, Rygi, Dyneburga, Jurmały, Tukums oraz dalekiej nadmorskiej Lipawy. Po podsumowaniu zorganizowanych przez Związek przedsięwzięć w dwa tysiące dziewiętnastym roku został wypracowany również ramowy plan imprez w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym roku oraz terminy.
Pierwsza związkowa impreza odbędzie się już trzeciego stycznia w Dyneburgu z okazji stulecia kampanii łatgalskiej, druga dwunastego stycznia w Krasławiu. Będzie to czternasta edycja Festiwalu Kolęd i Pastorałek. Po zakończeniu posiedzenia zarządu odbyło się świąteczne spotkanie opłatkowe, do którego dołączyli ksiądz Witold z Kościoła Świętego Alberta w Rydze oraz członkowie Związku Polaków na Łotwie. Po wspólnej modlitwie sprawowanej przez księdza Witolda wszyscy zgromadzeni tradycyjnie podzielili się opłatkiem i złożyli sobie życzenia świąteczne. Bardzo miłym i wzruszającym akcentem było wspólne śpiewanie kolęd. Serdeczny klimat panujący na spotkaniu wprowadził wszystkich w ciepłą i rodzinną atmosferę świąt bożonarodzeniowych.
A teraz zaprezentujemy Państwu krótki filmik z życzeniami od dzieci z Polskiej Chatki, który powstał w grudniu podczas licznych imprez w Centrum Kultury Polskiej przy wsparciu Ambasady R P w Rydze. Życzymy Państwu wesołych i pełnych radości i niespodzianek świąt Bożego Narodzenia, niepowtarzalnych wzruszeń i zaskakujących prezentów pod choinką, prawdziwej zimy za oknem i ciepła rodzinnego w domu.
Już na płatkach śniegu przyfrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna. Od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy i wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł.
Dobry święty Mikołaju, wszystkie dzieci cię kochają. Usiądź sobie między nami, obdarz dzieci prezentami.
Ja życzę ludziom dużo szczęścia.
Zima, zima, zima.
Pada, pada śnieg. Jadą, jadą świat sankami, sanki
Dzwonią dzwoneczkami. Pada śnieg, jadą sanki, jest renifer i bałwanki.
Śnieżki z nieba spadają, życzenia zdrowych świąt składają.
Niech te święta będą bardzo dobre, a prezenty najlepsze. Wesołych świąt!
Boże Narodzenie to cudowny czas. Wszyscy już czekają
na choinki blask.
Mikołaju dasz, dużo paczek masz. Jak cię ładnie poprosimy, to nam dzieciom dasz.
Mroźną noc grudniową wśród śnieżnej zamieci para reniferów z nieba do nas leci. Wesołych świąt!
Pada śnieżek, pada śnieżek, już w śnieżek, mam kołnierzyk. Białe uszki i policzki i śniegowe rękawiczki.
Stała pod śniegiem panna zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnący kościół, prosimy wejdź. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Jak długo zechcesz z nami pozostań, niech pachnie tobą domowy kąt. Wieszając jabłka na twych gałązkach, życzymy wszystkim wesołych świąt. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
Dobrych prezentów, udanych świąt!
Gdy gwiazdka świeci na niebie, Mikołaj leci do ciebie, by dać ci prezenty i przesłać uśmiech swój święty.
Wiary prawdziwej, nadziei szczęśliwej i miłości rodzinnej.
Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij, koniu biały, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Biegnij, biała drogo, nie wiadomo jak. Nie ma tu nikogo, kto by znaczył ślad. Tylko nasze sanie, tylko szybki koń, tylko dzwonki roześmiane i piosenki ton. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd.
Życzę wszystkim zdrowia, szczęścia i radości i uśmiech na twarzy, żeby wszystko się spełniło, o czym wszyscy marzą. Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Zdrowia, dobrych ocen i tyle radości.
Życzę dużo zdrowia, radości i dobrych ocen.
I wiele prezentów. Dla swojej kochanej rodziny, dla nauczycieli i dla swoich kolegów życzę radosnych świąt.
Renifer Rudolf grzeje kopyta, Mikołaj w pośpiechu prezenty chwyta. Wszystkie smutki pójdą w kąt, serdecznie życzę wesołych świąt!
Nasz dzisiejszy program dobiega już końca. Dziękujemy Państwu za wspólnie spędzone chwile i pragniemy zaprosić na koncert bożonarodzeniowy w Domu Polskim dwudziestego szóstego grudnia o godzinie szesnastej. Natomiast trzeciego stycznia na uroczystości z okazji stulecia wyzwolenia Dyneburga od bolszewików oraz zwycięskiej kampanii łatgalskiej. Początek uroczystości o godzinie jedenastej w Parku Wolności przy Krzyżu na Słobódce.
Redakcja Akcentów Polskich, Centrum Kultury Polskiej oraz Związek Polaków z okazji Świąt Bożego Narodzenia składają najserdeczniejsze życzenia. Niech nadchodzące święta będą dla Państwa niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień. Życzymy, aby odbyły się w spokoju, radości, wśród rodziny i przyjaciół oraz wszystkich bliskich dla Państwa osób. Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku!